Czemu ty masz nie żyć?
Nie wiem, idę do ciebie na górę. O, siema.
Chodź.
Trzymamy się duo.
<clears throat> Dobra. Czekaj, co tu jest? Tu jest...
A!
A!
Ojeju!
<laughs> Co, co, bo ja sobie strach sprawdzam domek, a tu, a tu mi jakiś pan wyskakuje nagle z Bobkiem sobie zwiedzam.
<laughs> Ja słuchawki zrzuciłem z głowy.
<laughs>
Maksiu, nie rób tak, ja na zawał tu zejdę. Ja idealnie wchodziłem do jakiegoś pomieszczenia. Jeju, aż tętno mi podskoczyło.
Najlepsze jest to, że Bobek to dostał pierwszy przede mną i ja się zastanawiam, czemu on krzyczy.
Proszę tego nie klipować, dzięki.
Boże.
Jeju. Ja nie chcę tego właśnie sklipować. Ej, aż się spociłem. Czekaj, bluzę sobie muszę